Szczęść Boże, kochani. Witam Was serdecznie. Jesteśmy teraz u Patryka i Nancy na świadectwie. I chciałbym Wam nagrać tutaj filmik z tego zamku, którego oni budują jako też tak z takim zamierzeniem, jako ośrodek dla kapłanów na różne rekolekcje, spotkania. No jeszcze jakby no nie jest skończony, mimo że już to wygląda pięknie i ślicznie. Jeszcze w środku nie jest wykończony w niektórych tych budynkach, które tu widzicie. Ale powolutku to się posuwa i wygląda to coraz bardziej pięknie. Chociaż już kapłani mogą tutaj przyjeżdżać, mogą tutaj nocować, spędzać czas. Jak to właśnie Patryk i Nancy mówił właśnie też w swoim świadectwie, że chcą być sąsiadką Matki Bożej. A właśnie tutaj obok, jak widzicie, za tą wieżyczką jest taki budynek, to jest właśnie pensjonat Magnificat Marii Pawlowicz, właśnie jednej z widzących, więc dosłownie można powiedzieć, że są sąsiadami Matki Bożej, bo gdy Maria tutaj jest właśnie w Medjugorje, bo ogólnie ona mieszka we Włoszech, no to właśnie codziennie tutaj jest objawienie właśnie Marii Pawlowicz. Maryja przychodzi do niej w prywatnych objawieniach, a 25 każdego miesiąca przychodzi właśnie z orędziem oficjalnym na całego świata. Zobaczcie, tu jest tak pięknie. Już ten ogród też zaczyna kwitnąć. Te kamienie. Tutaj jest grota, jakby żłóbek Pana Jezusa. Wszystko jest tak pięknie zaprojektowane, jak to mówi Patryk, przez jego kochaną żonę właśnie, czyli Nancy. O, tutaj właśnie widać, jest taka, widzicie, grota, jest sianko. Tutaj jest Pan Jezus, Święty Józef, Maryja. No takie niesamowite też takie miejsce właśnie tutaj oni tworzą. By to wszystko miał taki właśnie oddźwięk, że wszystko właśnie związane z Panem Jezusem. Teraz jeszcze przejdziemy sobie troszkę dalej. Chcę Wam pokazać tak to miejsce.
O, właśnie skończyło się świadectwo. Skończyło się świadectwo. Grupa powolutku wychodzi. Ale my sobie przejdziemy dalej. O, widzicie, tutaj jest I love you we, I love you Ukraina. Widzicie, tu jest miejsce, zaraz będzie zdjęcie. Tam, tam, tam. No nie, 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 już mam, zaraz dam klucze. Dobra, stawiam się z fotografem, z Giannim. O, tutaj jest takie miejsce, gdzie pijemy sobie kawę, herbatę. To jest Nancy. <laughs>
Dobre?
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Zaraz grupa tu będzie miała zdjęcie. Widzicie? Gdzie wszystko tak pięknie wygląda. Niesamowite. Wszystko to jest nowe budownictwo. To nie jest jakieś zabytkowe, bo może się tak wydawać. Wszystko właśnie w takim klimacie zrobione z kamienia, którego tutaj jest bardzo dużo. Widzicie, Pan Jezus jakby na każdym kroku piękne. Zobaczcie, kwiaty. Wszystko pięknie zaprojektowane. Naprawdę aż miło tutaj być, nawet posiedzieć, spędzić ten czas. Wiecie, pomodlić się, no i oczywiście posłuchać tego świadectwa. I tu jest też taka kaplica Dzieciątka Jezus. To też właśnie, widzicie, korona. Pan Jezus. No i oczywiście nasz Pan Jezus. Jezu, ufam Tobie, gdzie jest na całym świecie. W kaplicach, w kościołach to jest piękne, to już jest ta iskra właśnie Bożego Miłosierdzia, która wyszła z Polski przez świętą siostrę Faustynę właśnie. No dobrze, kochani, w takim razie do zobaczenia wkrótce. I niech Pan Jezus nam wszystkim błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.